Piotr szuka noża dla siebie, słuchajcie, i testuje Peltonena. Zaraz go tak przetestujemy, że Piotr znajdzie nóż dla siebie. Możesz go wyginać. Podpowiem.
Czekaj. No. Nie.
Niesamowite, nie?
Dobry jest.
Tu są sęki, tak dla zobrazowania.
Tak.
Dobry jest, nie?
Dobry jest.
Jakbyś miał lepszy bat, ty, a może siekierę przyniosę i siekierą go pobijemy. Gdzie jest ta siekiera? Ja go biłem siekierą, nie, spokojnie, nic się nie dzieje. Możesz go bić nawet kamieniem. Zwłaszcza te w Bieszczadach.
Pokaż, jak on zapracuje w ten sposób. Dokąd on ma?
Do końca, wal. To jest naprawdę dobry nóż, możesz spokojnie walić.
No.
I co pan powie?
Dobry jest.
Teraz se go wbij do tego i se stań na nim. Nie rzucisz nim. Nie, nie jest wyważony. Znaczy możesz próbować, ale...
Nie, tak, kurwa, kogoś zabiję.
Ale wbij go do drewna.
Czemu on... Weź zgaś to na chwilę.
Co?
Czemu on tak brzęczy?
Nie wiem.
W rezonans jakby wpadał.
Mogę? Nigdzie nie pękł.
Nie, on nie pękł. Natomiast jak odbija...
No bo to jest tak zrobiona stal. Właśnie o to, o co pytałeś. No tak Peltonen robi stal.
Kurwa, jebany. A z drugiej strony tak, no nie pękł.
Wbij teraz go w ten sposób i se na nim stań. Tylko go dobij jakąś deską, nie? Dobij go deską, Piotrek. Dobij go deską, normalnie go dobij. Bez oporu.
Dobij se go spokojnie, spokojnie se na nim stań. Możesz se skoczyć na niego. Możesz się na nim podciągnąć, jak chcesz.
Nie jestem duży, ale nie jestem mały, ale nie aż tak. Nie, no nie ma o czym mówić. W dodatku nie dość, że on ładnie wychodzi.
<clears throat> Teraz ci zadam pytanie. Jedno pytanie.
No.
Czy nóż za 400 zł jest drogi czy tani? Twoim zdaniem?
On kosztuje 400?
No. Drogi czy tani?
Szacun. Jest warty ceny. Po prostu.
No. Nie?
Jest warty ceny.
No.
Jeżeli to jest 400, to to jest mało. Znaczy mało. Mało za tej jakości.
Znaczy on 300 parę kosztuje, 360 czy coś, nie?
Dobra.
Ale teraz pytanie, wiesz, bo ludzie zastanawiają się, dlaczego nie Mora, nie? Tylko Peltonen, nie? Bo Mora kosztuje 40 zł, a ten kosztuje 400 zł. No to jest dziesięciokrotnie droższy.
Tak.
Twoje zdanie.
Natomiast dobrze.
Jesteś przedsiębiorcą, jesteś właścicielem firmy Bushman, która szyje na całą Polskę i chyba świat, tak? Różne rzeczy.
No na całą Europę i kawałek świata, tak.
Na całą Europę. No i oceniasz produkt, który dostałeś tak ni z gruchy, ni z pietruchy.
Wiesz co? Dlatego zacząłem robić swoje rzeczy, bo chcę, żeby one były trwałe.
No.
I tak, on jest trwały. Jeżeli mam wymieniać, nie wiem, co sezon morę, bo mi się połamie, bo mi się potępi, bo będzie po prostu, to wolę mieć na stałe.
A teraz jeszcze ci powiem ciekawostkę. Weź sobie ten mały patyk i spróbuj sobie zrobić federsticka po tym wszystkim, co nim robiłeś. Albo ogolić włosy. O, może tak. Spróbuj sobie włosy na ręce ogolić i zobaczysz co...
I nie, no słuchaj, ja...
Ten nóż się w ogóle nie tępi.
Tak, no nie, no nie ma o czym mówić, to jest przyzwoity sprzęt.
No. Jak za tą kasę, nie? Moim zdaniem on w ogóle nie ma konkurencji.
Wiesz co, to nie. To jest po prostu przyzwoity sprzęt. Tu nie chodzi już o kasę, chodzi o jakość.
Ale wiesz, ale ludziom chodzi o kasę, nie? Ja dzisiaj robiłem warsztaty tak jak robiłem, widziałeś, byłeś, ale wiesz, ludziom chodzi o pieniądze, nie?
Mhm.
Bo się zastanawiają, dlaczego mają wydać dziesięciokrotnie więcej niż na Morę, nie? Ja im nie umiem na to pytanie odpowiedzieć. Ja mogę odpowiedzieć tylko tyle, że on jest po prostu dobry.
Wiesz co, jeżeli masz wyjechać raz w roku pod namiot, tak, to mora jest do okej. Jeżeli masz pracować nią przy filetowaniu ryb w domu, to mora jest okej. Jeżeli chcesz używać tego w rzeczywistości, w sytuacjach kryzysowych, survival, bushcraft, etc., To nóż powinien być niezawodny. Po prostu.
Dokładnie. No ja tak samo wychodzę z tego samego założenia właśnie. Dlatego też no, ja nikogo nie namawiam do tych noży, ale moim zdaniem stosunek jakość-cena nie ma sobie równych na rynku. Po prostu nie ma sobie... Zresztą pochew tutaj akurat w tym przypadku, bo są różne pochwy, robione jest przez TRC.
Mhm.
Znasz, z Litwy, nie?
Tak.
No. I zobacz, jak siedzi nóż w pochwie.
Nie, nie, to jest absolutnie bez dwóch zdań świetny nóż.
Masz w prezencie ode mnie.
Dziękuję.
Podziękuj Łusce.pl i Danielowi.
Dziękuję Łusce.pl oraz tobie, Daniel.
Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Po lokalnej wizji zrobiłem sobie taki rekonesans po tej miejscówce. Bardzo ładnie jest. I dzisiaj zaczynamy dzień z Peltonenem. Będą warsztaty i będzie premiera nowego Peltonena w stali nierdzewnej, o której będzie zdecydowanie, któremu poświęcę odcinek, który nagram dopiero po powrocie. Natomiast dzisiaj zaczynamy dzień, jest 5:25. Ludzie się budzą, a ja się przygotowuję do moich warsztatów. Umiejętności powodują to, że wyzwalasz w sobie kreatywność. Powiedzcie mi, <clears throat> co jest na samym końcu tej piramidy? Oczywiście jest jeszcze szlif, no bo jak mamy wklęsły z baka, nie? To musi być też szlif wypukły. Sorem jest szwedzki Fällkniven. Od 94 roku, kiedy powstał i kiedy wyprodukował pierwszy nóż, taki legendarny, <clears throat> którym jest niewątpliwie model F1 i tak naprawdę ten nóż wyznaczył wszelkie trendy na rynku noży survivalowych na świecie. To jest nóż.
Ale co jest najważniejsze w tym nożu, to jest najważniejsze w tym to, że jeżeli zobaczycie na przekrój tego noża, to ten nóż jest krzywy. Wiecie dlaczego ten nóż jest krzywy? Bo ktoś by mógł powiedzieć, bo go zrobił tak i sobie nie. No wiecie dlaczego ten nóż jest krzywy? Jak weźmiecie go do ręki i zaczniecie nim pracować, to zobaczycie, na czym polegała różnica między nożami rosyjskimi, które są genialne, moim zdaniem, firmy Owl, firmy Kizlar i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co by nie mówić o Rosjanach, to noże potrafią robić naprawdę i mają dobre stale. Każda z finek KGB jest wzorowana na nożu jakuckim i dlatego jest wygięcie w tę stronę pod prawą rękę. No i można sobie wziąć patyka i można zobaczyć, jak to działa. Jak ktoś jest praworęczny, to bardzo proszę. Można zobaczyć, jak to działa. I każdy z was wykrzywi sobie.
Kierki już poszło.
Tak, jest żar i po prostu ten żar musisz dać teraz do jakiegoś,
Tak. No nie chciałem tutaj właśnie brać od kolegów.
na przykład możesz do szczytów traw, czy suchych patyczków, czy nawet jak masz kawałek papieru.
Zaraz coś zrobimy. Nie będziemy nigdzie chodzić.
No, ty masz chusteczkę, nie? To sobie to rozżarzysz i chusteczkę podłożysz i będzie palić się.
No tutaj już chyba jest.
Tylko tej trawy musi być więcej, dużo więcej.
Tak, no ale nie chciało mi się tego dużo brać, ale zrobimy jeszcze raz. Iskierkę puścimy.
I tu już masz zarzewie, masz.
Tu już się pali.
Wiesz, to jest za mało suchej trawy, wiesz?
Mhm. Tak.
Tak jak tutaj kolega zrobił, popatrzcie, on zrobił więcej i takie coś się, tylko też jak masz spocone ręce i robisz to, to ona ładnie wciąga pot i jest mokra. <laughs> I trzeba uważać też, <clears throat> żeby nie brać mokrej trawy.
Ale faktycznie możliwe też przez to, że to jest tak fajnie to skumulowane.
Ale pan wyhaczył teraz. Takiego bonusa to żaden tu nie miał. No, weź sobie paluszki. No ale co, no, sprzęt rośnie, to...
Ksawery, chodź się pochwal. Co to dostałeś w nagrodę?
Nóż i no, to jest nóż, bo żartowałam.
Tu jest.
Taki? Może taki być? Będzie ci pasował taki nóż?
No, tak, i krzesiwo.
Okej. No i bardzo gratuluję.
Kurka, to biceps i triceps bym nie podchodził teraz. Jak się kobieta rozpędzi, to ja pierdzielę.
To się ładnie przedstaw.
Jestem Asia, jestem córką Piotra Kowalskiego z Bushman Travel Gear i właśnie dostałam nóż za...
Za wytrwałość przy łuku ogniowym.
Tak, za wytrwałość. Dziękuję bardzo.
Jak mogę nie kręcić takich zacnych ludzi? Słuchajcie, tu jest taka firma.
Te ziemniaki to możesz na kupę dać, myślę, wiesz, te w sreberkach.
Tu jest taka firma, która nazywa się workstyle.pl.
Możesz na kupę dać, bo one już są zrobione, wiesz? One bardzo długo są, więc myślę, że wszystkie będą dobre.
Tak to się pisze. Workstyle.pl.
Jak chcesz, możesz sobie obniżyć ci to?
Daria i Wojtuś. Tą markę już znacie z mojego kanału. Tą markę poznacie niebawem, bo otrzymałem zapewnienie, że dostanę bardzo fajną rzecz, która nam się przyda na cypelek, nie Daria?
Tak.
I to będzie, to ty to powiedz, bo ja nie wiem, jak to się nazywa.
To będzie perkolator.
I to jest to czarne, tak?
Tak.
Okej.
Kawka jest taka.
Kawka jest taka.
Także wszyscy, którzy spróbują kawki z tego urządzenia, będą wiedzieć, o czym mówimy.
A tu jest mój rówieśnik, albo prawie mój rówieśnik, Piotr.
Siema.
Piotr jest z tego drugiego firmy, od Bushmana. Ja tą firmę, słuchajcie, nie znam, nie? Znaczy już znam.
Piotrek jest takim miłym człowiekiem, zajebistym i on produkuje takie rzeczy, pod którymi ja śpię, bo widzicie, ja tam śpię, nie? I znowu będzie reklama, słuchajcie, bo Piotr wymyślił tak, Piotr, a to ty musisz powiedzieć, bo ja nie mogę, odnośnie tego Jerwena, nie? Że żeś poprawił Jerwena.
Poprawiłem to duże, duże słownictwo od razu, ale postarałem się zrobić coś, co będzie w jakiś sposób nawiązywało do prostej idei poncza i bivibagu, natomiast które będzie posiadało inne interesujące funkcje.
Właśnie. Jak się z Piotrem dogadam, słuchajcie, to może se przetestuję takie cosik, tylko to wy musicie Piotera w komentarzach poprosić, że Piotr, daj Tomkowi do potestowania. Ale teraz na poważnie, bo to nie musicie prosić. Słuchajcie, kwestia jest taka, że Piotr teraz robi bushmeny, travel, nie umiem po angielsku, więc nie będę się wysilał. W każdym razie są to zajebiste namioty. Tu macie Canvas Campa, nie? A tu macie Piotera namioty. I te namioty to są takie namioty w takim naszym starym stylu, jak myśmy jeździli na obozy. One są teraz pootwierane, co nie? I tam macie, widzicie, tu jest na przykład piecyk. I on te piecyki też sam robi, gościu. Dzisiaj żeśmy pracowali na jego krzesiwach i on te krzesiwa robi z takimi tymi nitkami, co się palą. Także jest wszystko cacy. Czy wyście używali sprzętu Piotera jakiegoś, Daria? Używaliście Piotera jakiegoś sprzętu?
Nie.
Z Bushmana?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. No widzicie? Nie, to ja też nie jestem sam. Ale za to Wojtek używa noża od Wiedźmina. Proszę bardzo, bo tu jest on tak specjalnie, jakby sobie ktoś chciał usiąść i się przesunąć. To on tak działa, nie? No. A Piotr tu cały czas coś kombinuje przy ognisku, bo to jest stary bushcraftowiec, kurde, słuchajcie. I aha, i jeszcze muszę jedną rzecz powiedzieć, bo Wojtek robi dobrą golonkę i jak ja dzisiaj zjadłem, to po prostu byłem zszokowany, a to jest mój szaszłyk na wieczór. <laughs> To wszystko na dzisiaj na moim kanale. Zostańcie w duchu i zapraszam do pięknych, wakacyjnych imprez, mam nadzieję, w lesie.